Sportowcy nie odpuszczają, cały czas będę się gdzieś tam kręcił z boku, badał sytuację Laury, a chciałbym spróbować poznać bliżej, myślę, że Karolinę. Słyszałem, że dość dużo tutaj chłopaków pali na nią, ale myślę, że mam największe szanse u Karoliny, więc będę tego próbował.
Mówię, kurwa, jak cię spuszczę, to będzie koniec. A to nie pry!
Dawaj, Arek, wszyscy są ciekawi.
U mnie nic nowego, stary, no co? Here we go again, jak to mówią.
Ale to nie facet powinien iść na kanapę, czy zazwyczaj tak to na filmach było, nie?
Jej nie pasowało.
A gdzie ona spała w ogóle?
Na kanapie.
Tu gdzieś.
Gdzie ona gdzieś?
Mówiła, że lepiej wyspała się niż z tobą.
No i zajebiście, no całe łóżko dla siebie, mi tam nie przeszkadza nic.
Myślę, że jest zbyt mało dojrzały, żeby nawet przeprosić mnie za to, że przez niego i przez jego głupotę nie mogłam zasnąć.
A on nie wyszedł po ciebie?
Nie, co ty? On se spał sam.
Ale był taki moment, że on wyszedł?
Tak, i jak wracał z kibla, to łaskawie zdjął klapki, żeby mi nie klapać, jak usnęłam na kanapie.
I nic nie powiedział? Boże, uroczo. I żartuję, żartuję.
Ja mam enough of this person, jakby wiesz, mam dosyć naprawdę tego człowieka. Mi się wydaje, że on tutaj nie przyjechał po to, żeby szukać sobie drugiej połówki, tylko żeby się powydurniać z chłopakami.
Ja nie wiem, co ona ma do ciebie, a ty jesteś zajebisty facet.
Tylko kawy nie robisz. <laughs> Dlatego ma do ciebie problem.
Marcin, co ty tak w nocy wstawałeś? Spać nie mogłeś.
Ja nie, bo ja mam płytki sen, ale ty też dobrze o tym wiesz, że mam płytki sen.
Ty w ogóle jesteś płytki.
Ja normalnie. <laughs>
U mnie to się skomplikowało.
No a co to się wydarzyło?
Tak szybko wam, chociaż tak w skrócie, to Adam mi podziękował. Adam ci podziękował? Mhm. No a w nocy po prostu ja nie mogłam zasnąć, on nie mógł zasnąć. I tak się wyżgaliśmy, wyżgaliśmy, wyżgaliśmy. I wiesz, i gdzieś tak weszliśmy na taką strefę takiej chłopczycy, takie wiesz, tak fajnie było.
To chyba luz będzie. Dobra, przynajmniej masz...
No tak, tylko że on poszedł do łazienki, ja zasnęłam. No i w nocy Adam mnie zaskoczył i pokazał dotyk. I nagle po prostu zaczął coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej i mnie tak mega objął, wycałował mnie w nos. I podchodzi Marcin. Wziął kołdrę.
Co?
I po prostu już tak, wiecie, zastwierdzam, nie czuję się komfortowo i fair. Ani z jednym, ani z drugim.
Kurde, myślałam, że sytuacja wyjaśniona.
Ja tak samo.
A tu... Karo powinna podjąć tą konkretną decyzję, wybrać jednego z nich, bo na ten moment będą blokować innych uczestników.
Też tam dość długo szeptaliście, co?
Ja
Nie mogę mieć sobie gdzieś tam czegoś do zarzucenia, no bo wiecie po co tu przyszedłem, po co jest to wszystko, więc jakby ja tam robię swoje i wiesz, jakby nic tam raczej personalnego do Marcina nie mam, to na pewno nie.
No to ciężka sytuacja, no oni się znają jak łyse konie. Wydaje mi się, że jakby mieli, kurde, już miałoby być między nimi dobrze, to byłoby już dawno za programem.
A ty, Bartusiak, chyba...
Zadowolony. Właśnie gdzieś tam Laura wróciła, więc dobrze, dobrze się dzieje.
Zazdroszczę ci strasznie tego, że masz Bartka.
Wiesz co, ale też chyba chciałabym porozmawiać z wami.
Co chciał?
Co się dzieje?
Co chciał?
Wróć.
Nie no, bo w sensie to taki chyba pierwszy red flag. Ale właśnie wczoraj byłam naprawdę bardzo zmęczona. Nic nie zrobił złego, ale też nic nie zrobił. Byłam naprawdę zmęczona, widział, że nie mogę zasnąć, że się męczę. Fajnie jakby pokazał, że zależy mu na mnie.
My jesteśmy teraz tak wyczulone, nie?
No ale już, bo teraz zaczęłyśmy demonizować tych facetów. Że ja teraz na ciebie.
Nie, błagam, nie doszukujcie się teraz w każdym facecie.
Tak, bo nagle przez pana Areczka nagle będziemy po prostu...
Ja się nie doszukuję.
Ale wymyśliłaś tekst na gościa, nie?
No, to jest pan Areczek, no.
Wymyśliliśmy takie z Bartkiem wyzwanie, że ma podejść do Weroniki, bo ona była wtedy na basenie, nie? Jest. I ma podejść i tak wiesz, od tyłu zajść i tak ją wymacać i powiedzieć coś, co tam Wera,
Ale ja nie sądziłem, że a tak agresywnie wam chodziło. Dobra.
Źle zrozumiałeś.
Ale zmacać w co? W
No wiesz, no tak no, Jezu, no nie wiecie, jak się za babę zabiera.
Każdy inaczej chyba, nie?
No, wy nieumiejętnie, nie?
Każdy ma swoje tajniki, nie?
Jak ty macasz od razu kobietę na pierwszym spotkaniu.
No jakoś źle na tym nie wychodzę. Tak? Miał gdzieś tam dotknąć, za nogę złapać, za kolankę i powiedzieć, cześć Wera, to co
Dobra, mniej agresywnie to zrobiłem, no po prostu wyszło tak, że zaprosiłem na rendezvous.
O, mam wiadomość.
Dawaj.
O kurde. Panowie, gdy liczy się wyłącznie treść, a nie forma, warto pozwolić sobie na szczerość. Hashtag randka w ciemno, hashtag mówi się co myślę.
No, o co chodzi? Kurde, wybierzcie mnie.
Ogarniaj się.
Myślisz, że o mnie chodzi?
Może my wszyscy mamy.
A to w takim razie, ale słuchajcie, no bo skoro dziewczyny nas już znają, znają nasze głosy, więc randka w ciemno jakby nie ma tu za bardzo sensu. To po głosie poznają, więc może będzie w takim razie 8 nowych kobiet?